Nowa Zelandia w niektórych regionach ma doskonałe tereny do uprawy winorośli i do produkcji wina. Jesteśmy w rejonie Marlborough, znanym przede wszystkim z doskonałego szczepu win białych Sauvignon Blanc. Winnice zajmują 23 tysiące hektarów, są prowadzone w doskonałym stylu, nawadniane, dając niezwykłej jakości białe wina, których smak jest nieporównywalny z niczym innym na świecie, zwłaszcza jeżeli próbuje się ich tu, na miejscu w Nowej Zelandii.